Uwierzyć miłości. Drodzy przyjaciele i czytelnicy, witam Was serdecznie. Szczęść Boże. Rozpoczynamy właśnie rekolekcje wielkopostne Tezeusza. Od dziś przez 2 tygodnie będziemy codziennie modlić się i dzielić słowem, rozważając Ewangelię i tajemnice paschalne Jezusa Chrystusa. Zatytułowaliśmy nasze rekolekcje Bóg jest miłością, bo chcemy podzielić się z Wami naszym świadectwem Bożej i ludzkiej miłości. I mamy nadzieję, więcej, jesteśmy pewni, że i Was doświadczenie miłości odezwie się mocnym echem, bo jest i Waszym doświadczeniem. Jeśli jesteśmy chrześcijanami, to właśnie i jedynie dlatego, że odkryliśmy, iż Bóg w Jezusie Chrystusie, Bóg, którego spotkaliśmy i w którego uwierzyliśmy, jest miłością i niczego innego nie pragnie, jak udzielać nam, ludziom, siebie, tak abyśmy stawali się coraz bardziej zdolni do kochania siebie nawzajem w Nim. Ufamy, że nasze rozważania, przeznaczone zarówno dla wierzących, jak i poszukujących Boga, staną się dla Was nie tylko inspiracją do duchowych przemyśleń i wzruszeń, ale przede wszystkim impulsem do osobistej modlitwy i odnowienia lub ożywienia życia sakramentalnego. Wierzymy bowiem, że właśnie modlitwa i medytacja oraz dla katolików sakramenty są uprzywilejowaną drogą nawrócenia i wiary w Boga, a tym samym stawania się lepszymi ludźmi, zdolnymi do głębszej miłości, przebaczenia i wspierania innych. Należymy też do określonych wspólnot religijnych. Większość z nas to świeccy w Kościele katolickim, a Kazimierz jest pastorem w Kościele Zielonoświątkowym. Wiemy, że dla niektórych czytelników Tezeusza Kościół, zwykle bez waszej winy, stanowi nieraz ważny problem duchowy i psychologiczny. Jeśli więc będziemy odwoływać się do Kościoła, w którego wierzymy i któremu staramy się służyć z miłością, będziemy czynić to z wrażliwością również wobec tych, którzy czują się przez ten Kościół jakoś skrzywdzeni lub odrzuceni.
Pierwszym celem naszych rekolekcji jest pomoc sobie nawzajem w spotkaniu z Bogiem jako obejmującą wszystko tajemnicą miłości. Choć zapraszamy do realnej wspólnoty i odnowienia więzi z nią, ważniejsze jest jednak, by każdy z Was osobiście chciał znaleźć własne, unikalne powołanie i specyficzną drogę do Boga, niekoniecznie w ramach naszych wspólnot.